Bo musimy wrócić chociaż do europejskich pucharów, już nawet nie mówię o Lidze Mistrzów. Zwycięskiego składu się nie zmienia, jak tu mówią, ale po prostu przesymulujmy, zobaczmy, co tutaj się stanie. No teraz jest remis, ale znowu jest Romulo z bramką, co jest ważne. No w dalszym ciągu nie wygląda to najlepiej. Teraz gramy przeciwko Mainz, które jest czwarte w tabeli. No i teraz jest zmęczony Orban, więc wymienimy go sobie na Klostermana, bo po to właśnie jest Klosterman. On tutaj będzie dzierżył teraz opaskę kapitańską, wydaje mi się, że to jest ok. No i przegrywamy z Mainz. No ja mówiłem przed sezonem, że ten skład to na pewno nie jest na awansowanie do Ligi Mistrzów. No
W tym momencie stwierdziłem, że nasza taktyka potrzebuje zmian, więc póki co nie zmieniałem ustawienia, ale zrezygnowałem z roli Hendricksa, którego widziałem jako fałszywego obrońcy i dałem mu rolę wahadłowego, tak jak Raum na lewej stronie, i zmieniłem Baku na schodzącego skrzydłowego.
Okej, no i zobaczmy, jak to będzie wyglądało w starciu z Freiburgiem. Może zrobimy jeszcze jakieś zmiany. Jeśli chodzi o zmiany personalne, chyba nic nie będę na razie dokonywał, no. Ten Baumgartner mógłby być zmieniony oczywiście przez tego Oedrago, żeby jakoś się pokazał ten młody, no ale nie ma to sensu, skoro Baumgartner chyba jest naszym póki co najlepszym zawodnikiem. On prezentował całkiem wysokie te oceny ogólne póki co w tych spotkaniach. Okej, no dajmy im grać tak, jak jest.